Mądrość ojca Pio.
9 grudnia. W ogóle nie filozofujcie na temat waszych wad i nie powtarzajcie ich, ale idźcie naprzód odważnie. Nie, Bóg nie umiałby was potępić, jeśli wy, by go nie utracić, będziecie trwać w waszych postanowieniach. Niech świat się wali, niech wszystko znajduje się w ciemnościach, w dymie, w zamieszaniu, ale Bóg jest z nami. Czegoż więc będziemy się bać? Jeśli Bóg mieszka w ciemnościach i na górze Synaj, wśród błyskawic i grzmotów, to czy nie powinniśmy być zadowoleni, wiedząc, że jesteśmy blisko Niego?